Cześć, Maciej Gajewski, Spider's Web. Znajdujemy się w Amsterdamie, tym pięknym mieście i postaramy się, by używki tutaj dostępne nie wpłynęły na naszą ocenę najnowszego dzieła Guerilla Games, czyli Horizon Zero Dawn. Zapraszamy. Dziś zrealizujemy dwa materiały. Po pierwsze, dowiemy się, jak się właściwie pracuje nad grą typu AAA. Zwiedzimy studio Guerilla. Niestety nie mogliśmy rejestrować materiału wideo, więc opowiemy Wam w tekście, do którego link znajdziecie pod tym wideo. No a po drugie, co dużo ważniejsze, będziemy grać po raz pierwszy w prawie gotową wersję Horizon Zero Dawn, jedną z najlepiej zapowiadających się gier Action RPG na PlayStation 4. Zapowiada się naprawdę dobrze, nie mogę się doczekać. Za mną widzicie jedną z najbardziej znanych gier studia Guerilla. Jest to Killzone. I muszę przyznać, że nigdy nie byłem fanem tej gry. Killzone zawsze wyglądał prześlicznie. To jest shooter na PlayStation, ale zawsze wydawał mi się nieco drewniany. Więc obawiałem się, że Horizon Zero Dawn będzie grą, no, śliczną, piękną, wspaniałą, z mega klimatem i ze spartoloną mechaniką. No cóż, graliśmy jakieś 2-3 godziny, aż trudno nam dokładnie <laughs> określić. I oczywiście to nie jest pełna recenzja gry, no bo jak to jest możliwe, natomiast pierwsze wrażenia są takie, że ta gra zdecydowanie nie jest, mówiąc kolokwialnie, spartolona.
Could you please explain the title?
I will not explain the title. But what I will do is I'll tell you that Horizon Zero Dawn, which right now may seem like three random words thrown together, by the time you finish this game, you're going to know exactly what that means. And I think it's also something that once you know what it means, it's going to feel like it has more resonance than you might expect.
Szczerze mówiąc, przed przyjechaniem tu kompletnie nie czułem hype'u na tą grę. Nie czekałem na nią, wydawała mi się nieszczególnie ciekawa, na pewno nie była na mojej takiej liście do zagrania. Natomiast po dzisiejszym dniu jestem pewien, że kupię ją w dniu premiery. Przynajmniej po tym, co zobaczyłem.
Ta gra, aż co trudno w to uwierzyć, działa na PlayStation 4 płynnie, a wygląda jak gra z PC-ta z naprawdę niezłej półki. Level of detail, czyli ten współczynnik informujący o tym, jak daleko od obserwatora gra zmniejsza szczegółowość obrazu, jest w ogóle niedostrzegalny. Wszystkie te krajobrazy pięknie wyglądają, nic nie znika, nic się nie transformuje. Gęste trawy, gęsta roślinność, bardzo szczegółowe obiekty, bardzo szczegółowe roboty, ludzie pięknie animowani, piękna animacja. No, to wszystko, co widzieliśmy na materiałach marketingowych, nie tylko nie jest odpicowane w Photoshopie czy Premiere Pro, ale też działa płynnie, przynajmniej w 30 klatkach na sekundę.
Mamy też niesamowity ten cały setup, który jest umiejscowiony nie w świecie postapokaliptycznym, tylko w świecie post-postapokaliptycznym, czyli nie jest to taka sceneria jak z Mad Maxa powiedzmy, czy z innych tego typu dzieł, a mamy tutaj taki świat przedstawiony około 1000 lat po upadku ludzkości. Przyroda zdążyła się odrodzić, jeśli chodzi przynajmniej o florę, natomiast fauna, no tutaj mamy niespodziankę, jak pewnie wiecie, mamy mechaniczne roboty, no, które tak naprawdę nie wiadomo skąd się wzięły i nie wiadomo po co są i co chcą z nami zrobić. Wiadomo tylko, że część z nich jest wrogo nastawiona do nas wszystkich. Zadaniem naszym będzie najprawdopodobniej w grze odkrycie tej tajemnicy stojącej za tymi robotami, no ale niestety podczas dzisiejszego dnia jeszcze tej tajemnicy nie poznaliśmy. Gra robi na pewno imponujące wrażenie, jeśli chodzi o warstwę wizualną. Ta grafika jest przepiękna, naprawdę. Jest to jedna z najładniejszych gier, jakie widziałem na PlayStation 4, a graliśmy na zwykłej wersji PlayStation, a nie na PlayStation 4 Pro. Bardzo spodobała mi się gęstość trawy, gęstość roślinności, wysokie trawy, niskie trawy, można się w nich chować, wszystko to faluje, wszystko to pięknie się porusza. Animacje są kapitalne, no naprawdę jest to kawał bardzo dobrej roboty, przyjemnie się to ogląda. Dodatkowo duże wrażenie robią wszystkie takie flary tych odbłysków, odblasków, jakichś takich efektów świetlnych jest tutaj naprawdę dużo. No i wygląda to kapitalnie.
Ale co z samą grą? No, jak już wspominałem, jest to action RPG, czyli troszkę akcji, troszkę fabuły. Jest to bardzo fajnie wyważone. Innymi słowy, to nie jest tak, że latamy, bijemy wszystko i niczym się nie przejmujemy. Nie, fabuła w tej grze jest bardzo ważna i zapowiada się na bardzo ciekawą. Wciągnęła mnie, mimo że grałem przez 2,5 godziny, z czego troszkę ta fabuła była poszatkowana, bo twórcy gry nam nie chcieli pokazywać całości, a tylko fragmenty gry, to i tak byłem cholernie zaintrygowany, co się właściwie dzieje, o co chodzi. Ta gra zachęca do eksploracji nie tylko przez questy, że idź tam, na ten punkt na mapie, zobacz to, ale ja sam mam ochotę odkrywać, co się czai za kolejnym rogiem. Jeśli chodzi o sterowanie, jestem bardziej przyzwyczajony do pada od Xboxa, częściej dużo gram na Xboxie niż na PlayStation, a mimo wszystko momentalnie opanowałem, o co chodzi. A pamiętajmy, to jednak jest nie tylko action, ale też i RPG, czyli tych klawiszy jednak trochę jest i wszystkie są dość istotne. A co z tą warstwą RPG? No, na szczęście jest tak, jak lubię, czyli jest drzewko rozwoju postaci, jest crafting, ale też ta gra nie ma 5 milionów współczynników, nie ma tak, że nasz build to jest coś, nad czym musimy się strasznie długo zastanawiać, co musimy patrzeć, co musimy analizować. Po prostu wybieramy to, jak czujemy, że będzie dobrze i zobaczymy, co się stanie.
With Killzone, you can pretty much define maybe exactly your experience, basically almost on paper. You can say like, okay, this is exactly what we want to do in every single step and every second this needs to happen. It's a very, very finely tuned sort of movie script. And with an open world game, basically you can't really do that. The player has so much more agency and so much more choice in when they are going to play something, how they're going to play it, how prepared they're going to be, what sort of weaponry they take on board, which angle they're going to take, which tactic they're going to use. So instead of designing basically a sort of golden pad experience like you would do in a first-person shooter or a classic sort of action-adventure game, you now have to think much more about all these different systems and skill trees and abilities and weapons that all have to keep working together in whatever combination of things basically that you can imagine.
Czyli innymi słowy, jest dużo akcji, ale też troszkę trzeba pomyśleć. Sztuczna inteligencja wzorowa. Pomysł na cały świat wzorowy i niepowtarzalny. Nie widziałem czegoś takiego w żadnej innej grze, w żadnym innym filmie i też nie czytałem takiej książki, aczkolwiek no, w książkach to akurat jest możliwe, że taki świat już ktoś wymyślił. Jeśli chodzi o jakość dubbingu polskiego, co również mieliśmy okazję się już przekonać, jest ok. Podejrzewam, że większość z Was, która zna język angielski, wybierze opcję polskie napisy oryginalne, czyli angielski dubbing. Natomiast osoby, które mają problemy z językiem, nie będą zgrzytać zębami, że oglądają teatr telewizji zamiast fajnego science fiction.
Wyrzutek, która wygrała próbę. A więc wylizałaś się z ran.
Arcymatrona Tirsa mówi, że znasz drogę do południka.
No dobra, ale właściwie tak oceniam tę grę. Po pierwsze, pamiętajcie, że widziałem grę, która nie jest ukończona. Ona ma się pojawić dopiero za miesiąc w sklepach, czyli jeszcze ostatnie linijki kodu są dopieszczane. Po drugie, widziałem jej 2,5 godziny poszatkowane na fragmenty, więc no, nie da się ocenić gry po tak krótkim czasie z nią spędzoną. Ale to, co widziałem, spowodowało, że ja już tutaj myślę, od kogo tu znowu pożyczyć PlayStation, od kogo tu znowu wydębić tę grę lub po prostu ją kupić, bo jestem naprawdę, mówiąc kolokwialnie, zajarany. 11 na 10. 11 na 10, tak. Tylko że po 2,5 godzinach grając, nazwijmy to betę gry. Jak będzie po 20 godzinach gry, no to się dopiero okaże, ale nie mogę się doczekać, żeby sprawdzić. To jest Aloy, główna bohaterka gry i nie mogę się doczekać, żeby ją poznać. Jesteśmy na after party w pokazie Horizon Zero Dawn. Mamy tutaj cosplayerkę, przebrała się za Lara Croft, jak widzę.
Tak, łuk się zgadza, wszystko się zgadza. Aloy z Horizon Zero Dawn, dzień dobry. Zobaczyłam trailer, to był rok 2015, z chłopakami w placu oglądamy sobie, o patrz, trailer. Tak patrzę, włosy rude, nosiłam takie warkoczyki, laska ma łuk, myślę, że to będzie dobry deal. No i oto jesteśmy tutaj. Dużo, że, znaczy dużo może nie, ale elementy stroju są robione przez różne maski. Jeszcze raz wielkie dzięki. Tak więc jest to, że tak powiem, siła wspólna, tak? I siła przede wszystkim właśnie ludzi, gamerów, którym ten stroj się spodobał i tak naprawdę gdyby nie wy, to mnie by tutaj nie było. Tak?
Dobra, powiedzmy, że jakaś dziewczyna chce się zacząć sama w to bawić. No raczej nie kupi sobie w sklepie, poproszę strój Lara Croft, jak widzimy, tylko musi to sama zrobić. Jak generalnie się do tego zabrać?
Generalnie przy tym stroju była mała niespodzianka ze strony deweloperów. W sieci pojawił się PDF, mniej więcej z rozpisanym strojem, rozrysowane co nieco, pokazane, jak zrobić fryzurę, łuk nawet wymierzony, że to mam mieć 1,30 m, ten łuk ma trochę więcej, o właśnie. Tak więc trzeba oglądać swoją postać, którą sobie już upatrzymy, pod każdym kątem, szukać grafik, patrzeć, jak inni robią stroje. Trzeba sobie wybrać postać, oglądać ją ze wszystkich stron, można sobie nawet rozrysować albo poprosić kogoś o pomoc. Dosyć często w internecie można znaleźć gotowe wzory. Jest pepakura, czyli drukuje się wszystko z papieru i skleja. Metod jest całe mnóstwo, to jest naprawdę rozmowa na kolejny wywiad.
No dobra, ale abstrahując jeszcze od cosplay, widziałaś już zwiastun, pewnie oglądałaś gameplaye, zajarana jesteś gierką?
Jestem zajarana gierką, bo to jest coś, czego jeszcze nie było. Post-apo było w wielu wydaniach, ale nie mieliśmy jeszcze zwierzaków mechanicznych, które ujeżdżasz, do których strzelasz. No, robi się naprawdę bardzo ciekawie. Pocahontas XXI wieku, jak to niektórzy mówią. Myślę, że naprawdę gra będzie miała moc.
Na razie bardzo trudno jest mi ocenić, czy to jest bardziej taka gra casualowa, czy bardziej dla graczy takich bardziej zaawansowanych, ponieważ na samym początku myślałem, że poziom trudności jest bardzo niski. Tyle tylko, że na początku przechodziliśmy taki tutorial wstępny, który siłą rzeczy był bardzo łatwy. Natomiast widać, że w późniejszych etapach, kiedy już wychodzimy na ten cały otwarty świat, dzieje się tam dużo więcej rzeczy, dużo trudniej jest przetrwać, kiedy wchodzi się w tą rozgrywkę tak z marszu, przeskakując kilka poziomów. Także no myślę, że odnajdą się tu gracze i tacy bardziej casualowi, tak jak ja, i też tacy, którzy lubią wyzwania.
No ale na tym musimy zakończyć naszą relację. Czekamy z niecierpliwością na kopię recenzentkę, żebyśmy mogli faktycznie pograć w tę grę i podzielić się z Wami naszą opinią. Tymczasem łapka w górę, jeśli Wam się to podobało, na nasza relacja. Jeżeli nie chcecie przegapić tego typu relacji, materiałów z Horizon Zero Dawn i innych gier, to zasubskrybujcie, to wtedy YouTube sam Was powiadomi o tym, jak wrzucimy jakiś nowy materiał. No i liczymy na Wasze komentarze. Dzięki za Waszą uwagę, do zobaczenia.